Kolejny odcinek Rockiego, baby! No ja was witam, moi drodzy, i jak zwykle po raz kolejny zapraszam na odcineczek z gry Kirby Air Riders. No i wracamy sobie do gierki, jesteśmy na stage'u szóstym Sunset Shoreline, więc dzisiaj zostawcie komentarz o treści hashtag plaża może, bo dzisiaj naprawdę może być ładnie, a my lecimy sobie z High Jump? Zobaczmy High Jump. Albo dawno nie było, albo nie kojarzę. A, że... Uuu, podleć przynajmniej czterdzieści metrów w pojedynczym skoku. Dobra, to tego jeszcze nie próbowałem, super. Pierwsza minuta odcinka już takie wyzwanko. <laughs> Ale nie ma co czekać, lecimy. A, dobra, dobra, czterdzieści. Oj, oj. Chociaż? Nie, mamy to. To co, to... A, już od razu lądowanie. <laughs> czterdzieści dwa metry. Czy minęła chociaż minuta? Nie, jest pięćdziesiąta siódma sekunda, jak nagrywam. <laughs> Już mamy jedno wyzwanie z bani. Szybko idzie, szybciochem. Ale nagrywam ten odcinek praktycznie od razu po poprzednim, bo why not? Co to dawało? Czy to będzie wybór tego, jak się plansza skończy? Już nie pamiętam. Ja, ja już nie pamiętam takich rzeczy. Nie chcę treasure. Destroy boxes. Chyba, chyba destroy boxes wolę. Cztery boxy tylko? Chyba że to będzie, nie wiem, pięć sekund. Albo będą mega daleko. Wow, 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 wow. Okej. Co tu się odwala? Co tu się odwala? Ja chcę lecieć stąd. Janusz, jedź. Jeszcze dwa boksy. A bo oni mnie atakują ciągle. No. Czy ja to rozwalę? No, nareszcie. Okej, okej. O, tam, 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 tam. Szybciutko. <laughs> Complete. Dwie minuty i już mamy. sto trzeci level, nawet już nie patrzę, co my takiego dostajemy, ale, ale już super, tak, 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 dostajemy kartę z motywem jakimś. Już mamy Restaria. Wow. Fajniutko. Ja tam, ja tam nie narzekam, a ze skręcaniem. Kurde, ten defense. Defense mamy osłabiony, bo wszystko już idzie tak pod statystykę czternaście piętnaście, a ten defense mam tak na ósemce. Boję się, że w końcu zaraz mnie jakieś, jakieś tutaj stworki zaczną rozwalać jako pierwsze. Eee, co tu dalej mamy? Kolejny nowy pojazd? Pff, a co jakbym wziął to? Co to, co to, to dawało? Chciałbym się upewnić. Co, co, coś to dało? Target flight? O, może strzelanie do tarczy, żebyśmy wybrali dobrze. A single shot contest, tak. Jeden strzał i musimy odpowiednio trafić. Nie, niech będzie. W sumie też dobra nagroda, bo ten top speed chyba. Eee, żeby to dobrze trafić. Tak. Okej. To w pięćdziesiątkę.
pięćdziesiąt chyba styknie, to było idealnie. <laughs> Już! To jest wszystko. Co jest? I strasznie szybko na razie nam to idzie, ale to bardzo dobrze. No nie ma co, no. Jeżeli mam wybór, no to wolę się pomęczyć w czymś prostszym niż robić jakiś wyścig czy nie wiadomo co. A jest akurat boss fight. Co to za glut jakiś? Wyglądasz jak wiking? Masz takie rogi dziwne? Defeat Gooey. Musimy Gooey'ego pokonać na City Trialu. O Jezus. O. Okej. No to skupiamy się na nim. Tylko że on skacze. Ten śmieć. Ale to on idealnie skacze. Wtedy, kiedy... To, to ja nie wiem, czy... O, o, what? Jak go bić? On tak językiem skacze dziwnie. No chodź, no ale to nie ty, no ale on skacze językiem wtedy. No. I ile jeszcze mam go bić? Ja go w ogóle biję? A nie, biłem jednak, okej, ale on tak odskakiwał tym językiem, bo on chyba sam chciał mnie atakować, no ale jednocześnie omijał przez to te moje ruchy. To było dziwne. To, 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 nie wiem, to znowu to jest na zasadzie próbuję do niego podbijać i go biję i tyle. Eee, no defense mimo wszystko. Defense dalej mam tak najmniejszy H P jeszcze jako tako. Mm, ale defense, tak. No i dobra, już jesteśmy za połową. Dalej jeździmy tym e, dobrym pojazdem. Już zachód słońca jest. U. Eee, no niech będą te kolce, bo tamto to chyba jest plazma. Plazmy nie chcę. Mhm. No i co tutaj? Gourmet? <laughs> Nie chcę gourmet. Kirby Melee. Niech będzie. Kirby Melee jest fajna z tym rozwalaniem tych potworków. Okej, rozwal więcej potworków niż ktokolwiek inny. No to tutaj to już mamy rywali, bo wtedy nie mieliśmy rywali, to już mamy. Eee... Dobra. Eee... No to na razie słabo coś? No bo ja powinienem było tak atakować. Mogę was rozwalić? Ej, ej, jakie siedmiu tylko?
What? Przecież tego nie odratuję.
Four, three, two, one.
To jest do powtórzenia. Okej, co, co się, co się zrobiłem źle, co spowodowało, że ja ich nie biłem, tych potworków? Nie wiem co.
Three, two, one, go!
No. Okej, teraz jakoś lepiej. No to po prostu... O! Po prostu dalej muszę w nich wjeżdżać. Mm. Ale dalej mam mniej, no. Co? Nie, nie rozumiem, co ja robię źle w tych wyzwaniach.
Three, two, one.
No jest remis. I, i, i... Zaliczy, zaliczyło. Ale jest remis. Zaczynają mi się nie podobać te wyzwania. Na zasadzie, że rywale jest ich kuźwa pięciu, dziesięciu, piętnastu i oni mają współdzielony wynik. No było tu dwóch rywali, no i jak ja... Jak ja mam się mierzyć z nimi? To wolę, żeby był jeden trudniejszy rywal, a nie dwóch różnych. Ja mogę ich bić? Biłem ich? Nie wiem, ale ledwo mi się to udało. A powiedzmy, że chmurka niech będzie, bo to już pewnie ma wpływ na to, jak będzie ending wyglądał. No. Że coś... Daj na Blade, Dark Target. Okej, niech będzie ten halberd, że wskakujemy na halberda. I tyle. A, Jezu, City Trial kolejny. Nie było wyścigu chyba do tej pory żadnego takiego normalnego. Dobra, wy wylądować musimy na nim. U. U. A czy... Czy to mi pomoże? Czy ja lecę dobrze? Co jest? He? Nie kminie tego latania. Może... No... Z Raz mi się wtedy uda... Nie, nie chcę pod ziemię.
Aha, pod ziemię wleciałem. Hmm, dobrze. Tak jeszcze niech mnie biją. Nie wiem, tu? Coś mi to da? Dobra, co ja, co ja tu robię? Czy mogę już stąd wyjść? Coś... Exit. Sorry, nie wiem, nie wiem, nie wiem co, co ja tu robię. No, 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 no! Proszę powiedzcie, że checkpoint mi się zrobił. Ja nie chciałem taki quit. Nie chciałem taki quit. Nie chciałem takiego quit. Jest, uff. O matko boska. Dobra, już wiem, że nie chcę tego wybierać. To wolę time trace. Z tymi lo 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 lo, le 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 le, czy jak wy się nazywacie? Co to jest? To jest coś, co ja bym mógł stworzyć w pięć minut w Blenderze, ja. No ale nie stworzyłem i nie zarabiam na czymś takim. Dobra, ee, co to za mapa? Juuu. Muszę być na prowadzeniu. Okej, trzydzieści sekund. O, już jakby... Wow, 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 wow! Jedź! Co jest? No bije, bije, bije. Ale to, to jeszcze bije, o Jezu, jeszcze ktoś tam jest z przodu, co?
Two, one, time!
Okej, e, te wyzwania nagle się robią denerwujące. Nie kminię tej gry do tej pory, jak mnie irytuje, już mnie powoli zaczyna irytować ta gra, że ja nie potrafię, że nie umiem w to grać. Co ja, co ja do tej pory jakby robię źle? Nie wiem, pojechałem chyba dobrze. No tu więcej nie mogłem zrobić, tu... Okej, są... Są w końcu... No, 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 ale tamten jest tyle metrów przede mną? Przepraszam, co? No ale oczywiście, że nie wjechałem. No i ten już mnie wyprzedził. Jak mam dziesięć se- Nie display, gdzie tu jest difficulty? Nie mogę difficulty zmienić? Dobra, e, wpieprzyłem się chyba w grę, która mi się ostatecznie nie spodoba. Kirby! Kirby!
Kirby! Zaczynasz mi się, mordo, nie podobać. Mm, Rex Willy. Nie wiem, próbujemy. Zaczyna mi się ta gra mocno nie podobać z tym poziomem trudności. O Boże, jak tym się koszmarnie jedzie. Nie ukrywam, że różnorodność w tej grze... No chciałem tam pojechać, no przecież to tym się nie jeździć nie da. What the fuck? Tym się jeździć nie da. No nie mogę, no nie mogę szybciej. Jestem pierwszy jednak? Co tu się wydarzyło, że jestem jednak pierwszy?
Five, four,
No ale nie będę pierwszy.
one, time!
Nie, jednak jestem pierwszy! Co to się wydarzyło, że jednak byłem pierwszy? What? Absolutnie mi się nie podoba ten poziom trudności już powoli. Rozumiem, że się robi wyzwanie, ale problem jest taki, że ja nie znam rozwiązania na, na ten poziom trudności. Nie umiem. No nie umiem w tego Kirby'ego grać. Odpycha mnie <laughs> trochę to. Eee, no tak, bo to jest, to nie jest Mario Kart, Rocky, naucz się, że to nie jest kopia Mario Kart, tylko to jest bijatyka na, na kółkach, tak? To... O fuck. To ja chcę Air Glider jednak. A potem jest sklep, spoko. God fucking damn it. O. Okej, okay, mamy lecieć jak najdalej. Wolę takie wyzwania.
Three, two,
One, go. Aha. Czemu oni tak wylecieli, przepraszam? Dobra, ale tamten leci jeszcze. Ile on leci? Nie, dobra, przebi przebić przebiję. Dobra, nie muszę jakiegoś cudownego rekordu robić, może być już nawet i tu. Jep. Okej, byleby to przejść, nic więcej. E, no tak, no gdybym wziął inny pojazd, to pewnie byłoby lepiej. Sklep, potem zwykłe wyzwanie i boss. I lecimy z tego stage'a szóstego. Ziup. Możemy sobie nakupować nareszcie tonę rzeczy. Nie chcę żadnych nowych e, wozów, ja wolę iść jednak w te statystyki. Boost, defense, charge. Kurde, no i H P, no bo jak offense wezmę, to już nie, nie starczy mi ewentualnie tych silver coinów. A, no dobra, na razie jeszcze na tym normalu próbujemy. O, Tourney Race. Niech będzie w końcu jakiś wyścig zwykły. No. Może tu mi... Lower placing...
A po checkpointach po prostu ten. Kto dalej, ten odpada i tyle. Okej, okej, okej.
Three, two, one, start!
No to musimy jechać przed siebie. Tylko że oni już tutaj się wydają silniejsi. Co jest? Co oni tak nagle dobrze jeżdżą?
Finish!
Ale ja byłem piąty. To który ja musiałem być, żeby nie odpaść? Nie, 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 czy, czy było gdzieś napisane, że muszę być czwarty?
Three, two, one, start!
Czy, czy co? No jedź, jedź, jedź. Don't drop below first place. To muszę być pierwszy. What? Ja nie umiem tak jeździć. No i nie wyprze... A jednak wyprzedził. Wow! Dobra, to było na jakimś farcie głupim. Nie wiem, ja czuję, że ja przechodzę tę grę na farcie, a nie na jakimiś umiejętnościami. Eee, hmm. Teraz jak to... Ja jest, jestem ciekaw w ogóle... Chomik, okej. Wiking chomik. Jestem waszej opinii w ogóle o tej grze, bo ja na ten moment, jak nagrywam ten odcinek, ja na razie wrzuciłem tylko pierwszy odcinek, gdzie tylko pisaliście hashtag coś i, i pierwszy, pierwszy, drugi, trzeci i żadnych opinii nie pisaliście, ale jestem po prostu ciekaw, co sądzicie o tej grze. Bo jak dla mnie to, to jest kurde ciężkie, no ale... Wiem, że to ma nie być wyścigiem, ale ja tu czuję, że prędzej mam jakiegoś farta niż cokolwiek ja wygrywam. Dobra, co ja mam tu zrobić? Win a race. Bo tak nie skupiłem się. Tylko zacząłem gadać. Okay, po prostu wygraj wyścig. Czy... O, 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 o. Pojawiają się gwiazdki. Dobra, dobra, dobra. Za gwiazdkami. O, tylko że... Nic a nic nie sprintuję. A, bo on już, on już skończył. A, okej, dobra. Eee, jeszcze raz. O Jezu, siedemset aż! Po, powaliło kogoś. Dobra, Rokisław, skup się, bo, bo ty tak żeś to przejechał sobie i żeś się skupił na gadaniu. Mam omijać te kolca, tak? Rywal ma special item. Zawaliście. A panie rywal, ty da dajesz te gwiazdki czy nie? No on w ogóle nie daje tych gwiazdek swoich.
A przepraszam, dlaczego on nie rzuca tymi gwiazdkami za sobą? Za daleko jestem, czy... A, okej, czyli, czyli ja tego połknąć nie mogę, dobra. Ja latam jak idiota. Eee, nie, to już znowu ja to przegrałem. What the fuck, on sracał planszą tym! Tylko... Co ja mam tu zrobić? Zaczyna, zaczyna mnie dusić ten poziom trudności normal. Problem z grą jest taki, że w założeniach nic się takiego nie zmienia od początku serii. Jest po prostu nagle trudniej. Nie da się tego jakoś tak wytłumaczyć dlaczego. On leciał górą, tak? Mógłbym próbować innymi maszynami, ale dlaczego gra mnie zmusza do tego? Ja nie chcę innymi maszynami, ja chcę czymś zbalansowanym. Sama gra promuje, że ten pojazd jest zbalansowany zawaliście. To ja chcę tym grać, a nie nie wiadomo czym innym. No i chłopa nie mogę dogonić. No nie mogę. Tylko muszę sobie testować inne pojazdy, a ja nie chcę. A, mo- a mogę zmienić? Teraz? Mogę to przegrać szybciej? Bo to ja już to, tego nie, nie przejdę, to nie ma szans, już dojechał. Eee, dobra. Eee, wracamy się i zmieniam poziom na casual, bo ja widzę, że nie będę... Ja chcę Warp Stara. Eee, widzę, że ja nie będę robił progresu w tej grze po prostu. Czyli difficulty... Ja jestem casualem najwyraźniej. Przepraszam, że nie grałem w pierwszą część na GameCube'ie. No nie umiem w to grać i tyle. Mogę, mogę nawet z tym kolesiem zawalczyć, niech będzie. No nie czuję tej rozgrywki po prostu. Dla mnie to jest tylko klik, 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 klik. To jest tylko takie granie w to. Nie umiem jakoś inaczej grać, przepraszam. Okay. Staram się nauczyć e, tych mechanik wszystkich, ale tego jest na tyle za dużo, że jest czwarty odcinek, a ja mało co ogarniam, mimo że tutorial przeszedłem, co nie? Więc to jest taki drag race. E, Okej, wolałem tak, żeby nie lecieć za długo. Przepraszam, czemu on już mnie dogonił?
Aha. No i wsz- wszystko ja omijam. Ale chyba dojadę. No ale no i co ja miałem tu zrobić? No takie miałem fartę, że wszystko omijałem. A, nie czuję tej gry. Ja, ba- ja boję się do online'a wejść, ale... Co? Przecież jeszcze nie przyszedłem całego. Czy przyszedłem?
When the vehicles fell to Popstar, many crumbled to ruin at the moment of impact.
Okej.
But some survived and encountered potential riders.
No jak Kirby na przykład z tym swoim popstarem. Grzybu. Grzybu sobie odkrył.
The vehicles could not activate themselves, but sprang to life once a rider shared their will.
No.
Once paired, vehicles and riders became close partners.
Ale to jest taka na siłę fabuła trochę. Nagle jakimś cudem maszyny po prostu spadły.
Air ride machines eventually became a common sight and an indispensable part of their riders' lives.
Hmm. Tyle. I na pewno jeszcze będzie kontynuacja tej fabuły, ale po prostu rozwaliłem jakiegoś typa i tyle? I tyle. <laughs> Boże, ten stage szósty tak mi szybko szedł, a teraz to jest dwudziesta trzecia minuta i ja go dalej męczę. Co jest nie tak, Rocky? Nie bierz nic, nie bierz nic. Nie bierz nic, jedź dalej. Na casualu to próbujemy. Eee, niech będzie Kirby Melee, bo nie chcę klucza szukać i tak dalej. Słuchajcie, po prostu dokończymy już tę serię, przynajmniej jeżeli chodzi o fabułę na casualu, bo to nie ma sensu, żebym się tak męczył. Ja nie wynoszę żadnych lekcji, nie, nie uczę się czegoś nowego, jak dostaję w ciry. To jest stricte kwestia fart albo nie fart. Chociaż widzę, że i tak nawet na casualu tu przegrywam teraz, okej. Au! Nie no, ja przegrywam. Pff. Na casualu. Zaraz dojdzie do sytuacji, że... Nie, nie patrzę nawet na wynik. Czy ja mogę jakiś... O, jednego rozwaliłem na casualu dalej, czaicie? Ja mam problemy już nawet na casualu to przechodzić. Nie wracamy na normal, absolutnie. Eee... Powiedzmy, że jeszcze ta gra mnie nie frustruje, <laughs> ale to jest słowo klucz jeszcze. Boss, dawaj chomik, chodź, walcz.
Spróbujemy raz jeszcze. Tym razem musi się udać. Mam taką nadzieję. Nie chcę tracić za dużo coinów na ciebie. Za durny jakiś chomik. Nie ma to sensu. Czemu on jest zły? Kim on jest? Czemu nie mogę boostować przed startem, a w niektórych wyścigach mogę? O co tu chodzi? Rywal zaczął... Zawaliście, że zaczął z itemem na plus. O! No o wiele gorzej on już jeździ. Jeżeli ja już nagle tutaj go... A dlaczego ten poziom trudności nie może być taki trochę, trochę chociaż poprawiony? Bo teraz, w tym momencie to ja go za mocno wyprzedziłem. Tak uważam. O Jezu, źle pojechałem. Ale głupi jestem, Rocky. Co jest? Dlaczego ten poziom nie może być taki, no... No akurat. No teraz jest za łatwo. Ech, nieważne. Dobra, dojechaliśmy. To i tak dalej chodzi o to, że ta seria to nie jest przejście gry na sto procent, to jest tylko przedstawienie gry. Po prostu fabuła i jakieś tam tryby. To nie chodzi o to, żeby było mega trudno. To chodzi o to, żebym ja się czuł komfortowo, a wy też oglądając, żebym nie, nie narzekał za dużo. O tak może. Może wychodźmy z takiego założenia. Chmurka czy piasek? Piasek bum bum. Poszedł sobie i teraz co? Jesteśmy w Silent Side Street. Okej. Ciekawie wygląda. Zapisujemy, oczywi- oczywiście, że tak. A, tylko że no żadnego kamyczka nie dostaliśmy, tylko, tylko po środku jak tam graliśmy. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, jeden stage na ten odcinek niestety, dlatego że bardzo długo mi to dzisiaj zajęło. Dajcie znać, co wy uważacie po prostu. Ja, ja no nie umiem, nie umiem się nauczyć, nie umiem, po prostu. Coś jest nie tak dla mnie z tą grą, w sensie ja się dobrze bawię, ale jeżeli ten poziom jest taki... Taki okej, bo ja niczego się nie uczę tutaj, niestety. Dawajcie znać, co sądzicie, ja wam dzisiaj dziękuję, trzymajcie się, hej hej!